Serce Jezusowe, jako świat nasz to serca Jezusowego, jako miłosierdzie to. Z Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. O Kościele Boży, Tyś najlepszą matką. Ty jeden umiesz wychowywać i dawać wzrost duszy. O jak wielką ma miłość i cześć dla Kościoła tej Matki najlepszej. W pewnej chwili powiedział mi Pan: córko moja, ufność i miłość Twoja krępują sprawiedliwość moją i nie mogę karać, bo mi przeszkadzasz. O jak wielką ma siłę dusza pełna ufności.
Panie Jezu, pragniemy przez naszą ufność w tej godzinie miłosierdzia mieć tę właśnie siłę, która jest w dziecięcej prośbie, w zawierzeniu Twojemu miłosierdziu. Szczera, prawdziwa modlitwa może odwracać nawet Twoje wyroki słuszne i sprawiedliwe. Może wpływać i zmieniać losy ludzi nasze. Z tą wielką ufnością w sercu pragniemy Ci zawierzać całą ludzkość, zwłaszcza tam, gdzie doświadcza dzisiaj zagrożeń, gdzie jej przyszłość jest niepewna, pełna mrocznych zagrożeń. Błagamy szczególnie o nastanie sprawiedliwego pokoju tam, gdzie toczy się wojna. Błagamy, aby te ideologie, które niszczą życie człowieka, zostały przez Twoją prawdę usunięte. Powierzamy Ci Kościół w jego misji sakramentu zbawienia, w jego ciągłym doświadczeniu nawrócenia po to, by odpowiadał na Twoje powołanie i łaskę. Modlimy się za papieża Franciszka, wszystkie jego intencje, jego pragnienie odnowy Kościoła, to żeby był także przyjmowany, słuchany. Powierzamy Ci naszą parafię, nasze rodziny, bliskich, tych, którzy doświadczają cierpienia choroby, tych, którzy cierpią przez utratę Twojej bliskości. Powierzamy Ci konających i zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Syna Jego, Wstąpił do piekieł, wstąpił na niebie Boga Ojca. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych ma. Ducha Świętego, świętych obcowania, ciała zmartwychwstania. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze
i świata całego, dla Jego bolesnej męki,
całego, miej miłosierdzie dla nas całego,
dla Jego bolesnej męki,
dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas, świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na
Na przebłaganie za grzechy nasze
i świata
całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas świata całego.
i świata, dla Jego bolesnej męki,
Miej Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami
i nad całym światem. Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty
Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Miłosierdzia, Matko Kościoła, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci i święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, by w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.